Idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Ocieplacze i krzesło. <laughs> Ocieplacze do rąk i krzesło będzie zmieniał. Ja pierdolę, no nie wiem, no. Czasem po prostu nie idzie w jakąś grę, no.
Krajaj.
No kurwa. No surowe, no.
Ja pierdolę, no. To to? To to. Nie no, ładne są. Całkiem niezłe. <laughs>
Brakuje tylko, żebyś jeszcze odpalił Jebać gównojada z Płocka.
Słuchaj, nie. Odnośnie porad, które Lotar mógłby udzielić, to na pewno ma dużo wiedzy do przekazania, ale wziąłem kogoś innego finalnie. I jestem umówiony na przyszły tydzień, tylko to nie będzie na streamie, tylko będzie poza streamem. Ale wziąłem takiego Jezusa Chrystusa, może coś pomoże. I wspomnę mu też o paluchu i może będzie wiedział, z czego to wynika. No. I jeszcze się do fizjoterapeuty umówię z tym paluchem. Może pomoże. Cześć Masp, witam. 2000 za sesję? Nie no, aż tyle nie. Co ty? Ale no, ceni się, ale no ma olbrzymi bagaż doświadczeń i jest jeszcze z Voltaika. Jeden deathmatch. Chociaż czuję, że jak już przyjdą te ocieplacze do rąk, to coś mam wrażenie, że z krzesłem jest nie tak dodatkowo. I nie wiem, czy cholera jeszcze jednej wymówki nie będę miał. I potem będzie komplet. Ale mam nadzieję, że nie, bo jakoś tak dziś doszedłem do wniosku, że coś mi się kurwa źle siedzi na tym krześle.
Rozgrzewka.
Jakoś tak.
Tylko zachowaj to dla siebie.
O kurwa.
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
<laughs>
Ja się lepiej zaopiekuję twoją rudą.
Ból to tylko kwestia siły woli.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Następnym razem wylądujesz w piachu.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Jeszcze mnie lutuje, ale nie mam pieniędzy na...
Nawet nie ma przy sobie rudy.
No nie mam, no. Szkic. A szkic jak działa? Że się sam uzupełnia po prostu?
Pewnie masz rację.
Tak? Okej.
Mam już dość tej paplaniny.
60 bryłek.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
O ja pierdolę, Witek, info z ostatniej chwili, ta gierka Black Myth Wukong, na którą tak bardzo czekać będzie miała darmowy weekend playtestów z prologa 5 bossów do zrobienia fifka, chyba nie przegapisz tej okazji zagrania w gierkę, w która tak długo czekasz, pamiętasz to już 4 lata od pierwszego traileru malutki, tylko w ten weekend będzie ten playtest i dopiero premiera i full.
Kurwa! O, kupiło. Kurwa mać! To nie uzupełnia się samo, wy mi tak specjalnie powiedzieliście. To nie jest mapa, to jest dupeczka. Jakaś. I co z mapą? <laughs> No nie no. Dobra.
Dobrze.
Co ty robisz tej włące?
<laughs> No tak leci wtedy.
Ty, kogo ja zabiłem? Drugiego. Skąd, co to kurwa za kill był ten pierwszy? Bo nie widziałem nawet. Tylko na feedzie zobaczyłem. Cześć Leterem, dzięki. Kurwa mać. Myślę...
Wrzuć. Wrzuć jednego, jednego. Bo ja naprawdę chciałam, żeby to wyszło. Za dużo oleju jest.
Anka, rozgrzewaj już auto, bo tych pączków na pewno dzisiaj nie zjecie, to przynajmniej do sklepu pojedziecie.
Może nie, no 6 się.
Trzeba było założyć kapelusz kucharza, to byś miał buffa do pieczenia, a tak to chuj nie robota.
Nie, jeszcze tam chyba jest git. Rozkrój tego pączka, sprawdź, jaki on jest w środku.
Ej, dobra.
Co? Nie jest surowe?
Wyjdzie, wyjdzie. Pierdalaj stąd. No, to serio.
Do mnie tak mówi?
Nie, tam.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie.
Czyli dam piwo.
Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.